W dniu dzisiejszym sprawdzimy kilka popularnych minecraftowych lifehacków z TikToka. Będziemy oceniali ich wiarygodność, jak i skuteczność. Jeżeli chcecie więcej takich filmów, zostawcie łapkę i suba, a ja zabieram się za testowanie. Automatic Furnace in Minecraft. Nie wiem, czy dobrze wypowiedziałem słowo furnace, ale chodzi o piecyk. Okej, budujemy. To takie malutkie ma być, totalnie malutkie, kompaktowe. I to tyle w sumie, to jest koniec mechanizmu. Okej. Pewnie wielu z was męczy się i przepala wszystkie rzeczy w pełni manualnie. Czyli wrzuca węgiel, wrzuca żelazo i czeka na gotową sztabkę. Bez przedłużenia zabieramy się do roboty. Jest to bardzo prosty mechanizm, sztuczka, nie wiem jak to nazwać, ale zrobię ją z pamięci, już ją zapamiętałem. Chodzi o sekwencję bloków oczywiście. Więc tak, dajemy tu beczkę. Do niej dokładamy hoperek, na hoperek dajemy piecyk, do piecyka dokładamy hopper, na górę dajemy hopper i dokładamy po beczce. Pyk, pyk. I testujemy, czy działa. A weźmy sobie raw chickena jakiegoś. Więc na górę dajemy rzecz, którą chcemy przepalić. Siup. Tutaj dajemy węgiel i czekamy. O, pali się, jest okej, jest okej. I skoro się pali, to na pewno wiemy, że to zadziała, ponieważ hopper bezpośrednio przyprowadzi to do beczki. No i sprawdzamy. Jest, jest. Lifehaczek zaliczony, przechodzimy do drugiego. Przed nami drugi TikTok. Od razu widzimy opis Minecraft The End Destroyer. Czyli pewnie chodzi o mechanizm, który ma rzekomo zniszczyć cały end. Zobaczmy, co tutaj kolega zbudował. A, nawet nie nadmieniłem, TikTok ma ponad 1 000 000 lajków. Także gdyby był to fake, to oszukał naprawdę wielu ludzi. Cały mechanizm już jest zbudowany. Okej, po prostu wysyła TNT do portalu. I co niby to TNT wlatuje do środka i cały end wybucha, tak? Idę budować ten mechanizm. Znajdujemy się ponownie na super płaskim świecie, tylko po to, by zbudować ten mechanizm. Mamy wszystkie potrzebne rzeczy oraz masę TNT, które powkładamy do dispenserów i budujemy obramówkę portalu. Pamiętajcie, musicie ją ułożyć w idealny sposób, bo jeżeli źle zbudujecie obramówkę, to nie odpalicie portalu. Dobra, więc zabieram się do budowania i widzimy się za chwilę. Wylewamy wodę, sprawdzimy przy okazji, czy ta woda zniszczy end portal. Wylewamy tu. Zniszczy? Nie niszczy, czyli tak jak myślałem. No i odpalamy. A, tylko tutaj trzeba jeszcze kliknąć. O, i odpalamy. Leci, leci do środka. Poczekamy, aż troszeczkę tego zleci. Wchodzimy. Dobra! <laughs> O kurde, są! Dobra, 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 dobra. Działa, wszystko działa. Szkoda tylko, że nie zrespiliśmy się w środku, tylko poza wyspą. Bo wtedy byłby rzeczywiście lepszy efekt. Ale lifehack super działa bardzo dobrze. Nie wiem, czy komuś się to przyda, ale fajna ciekawostka. Break a skeleton's bow. W jaki sposób możemy zniszczyć łuk szkieleta, skoro jest nieskończony? Jestem przekonany w 99%, że to jest fake. No, pokaż, chłopie. Aha, robimy klatkę dla szkieleta i mamy odbić jego strzału 10 razy, tak? Aha, i po 10 strzałach łuk znika. Nie ma go. Nie ma. Idzie, idzie. Totem mu rzucamy. I totem jeszcze chłop ma. Niesamowite. Dobra, idziemy to sprawdzić. Budujemy klatkę dla szkieleta. Dlaczego się śmieję? Jest to dla mnie tak abstrakcyjne, ale jak sprawdzam wszystko, to sprawdzam wszystko. No dobra, tu będzie siedział nasz szkielecik. Zrobimy mu daszek, żeby go <laughs> słońce nie zabiło. Wchodzimy na Game Mode 0, czyli teraz Survival, kiedyś było Game Mode 0. Zakładamy tarczę. Muszę go trafić.
Kurde, traf się. 1 na 10. Na 10 ma łuk zniknąć. 4, 5, 6, już końcóweczka. 7, 8, jeszcze 2, 9 i ostatni. 10. I nic. Nic się nie dzieje. No co mogło się tutaj stać? Gdyby to nie był fake, to wszędzie na każdym serwerze widzielibyśmy takiego, o, takiego szkieleta właśnie. Takiego zombiaka będzie sobie chodził, bez niczego. Uuu. Ludzie by to robili. Nie robią, bo to fake. Nie działa. Zobaczmy dalej. Następny TikTok ma ponad 1 000 000 lajków. Ciekawe, co nam pokaże. Kładziemy diament, redstone. Okej. Na razie nic się nie dzieje takiego. Przycisk, ramka. Dajemy miksturkę instant heal, miecz. I co? No i miksturka spadła na miecz. I co dalej? I druga miksturka. Czemu ten miecz <laughs> zmienił kolor? I czemu on nagle ma tyle HP i ma <laughs> jakiegoś speeda chorego? I pan Rafał napisał tak. Tak było, nie zmyślam. No chyba ten autor zmyśla, ale wchodzimy do gry. <laughs> Znajdujemy się w grze i budujemy ten abstrakcyjny mechanizm. To musi zadziałać. Pan Rafał napisał, tak było, nie zmyślam. Diamentowy blok tutaj, redstone torch tutaj. Dobra, jeszcze jakiś blok potrzebujemy. Tutaj dajemy cyk, pyk. Dispenserek, najważniejsze. Ramka, <laughs> mieczyk, no i potka. Dajemy przycisk, klikamy. Leci, leci, kurde, poleciała miksturka. Bierzemy miecz. Wyłączymy game moda, bo powinniśmy dostać tyle serduszek. Bierzemy miecz. Cholera, to nie działa! Jak to może nie działać? Dziwne. Takie ma zrobić z was żartu jakiegoś, dokleić tych serduszek, nic. Totalnie to nie działa, nie ma prawa działać. No jeżeli tyle osób polubiło tego TikToka, to jestem ciekaw, ile osób w to uwierzyło. Lecimy dalej. Working Rocket in Minecraft. Działająca rakieta w Minecrafcie. Okej, czyli Minecraft jest na tyle zaawansowany, że możemy lecieć w kosmos. Sprawdźmy to. Okej, w każdą stronę dajemy po jednym bloczku. Później na to dajemy slime'a. Niszczymy blok pod sobą. Obserwerek tutaj, obserwerek tutaj. O, kolega szybko buduje. Cyk, cyk, cyk. I co dalej? Podpalamy dół. Dodajemy troszeczkę paliwa i leci. Ale uważam, że w 100% to ma rację bytu, bo w Minecrafcie są takie mechanizmy, które się same poruszają, ale najczęściej poruszają się w bok, ale nie do góry. No to odlotowo, to wchodzimy do gry. Budujemy rakietę. Jeden blok do góry, po boku po jednym. Cyk, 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 cyk. Do tego dokładamy slime bloki. W tym miejscu, w tym. Niszczymy blok pod sobą. Dajemy observer, piston, ale ze slime'em. W sensie slime'owy piston. Sticky piston, klejący się. Na niego dajemy kolejne dwa slimy. Dodajemy tutaj obserwerek, tutaj obserwerek, pistonek, pistonek. Jakby NASA chciało się zgłosić po taką rakietę, zapraszam serdecznie. Niżej macie maila do kontaktu, nie? Dobra, chyba gotowe. Tylko teraz czy to poleci? Podpalamy od dołu. Siup.
Leci, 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 zobaczcie, leci. Podbój kosmosu robimy, aż do księżyca. Ej, nie no, fajne to jest, ładne. I na pewno dałoby się to zrobić jakoś ładnie, jakoś upiększyć tą rakietę i tak dalej. Ale my to jesteśmy po to, żeby obalać takie lifehacki, ale tego nie da się obalić, bo w pełni działa. Jesteśmy przy ostatnim TikToku. I pierwsze, co mi się rzuciło w oczy, to komentarze. Nie działa, nie działa fake, to fake, sprawdzam z bratem. Także zobaczmy, czemu to jest fake. Wow, okej, call. Przepalamy złotko, normalna rzecz. Podczas przepalania złota wrzucamy jabłko na dół. Dobra, takiej produkcji złotego jabłka jeszcze nie widziałem, ale spoko, dajmy szansę. Może coś jeszcze nas zaskoczy w tym TikToku. Stawiamy crafting, wkładamy złoto w... Tak jakbyśmy robili... <laughs> Dobra, nie będę się wypowiadał, tak? Idziemy do gry, obalamy to. To już jest przesada, tak? Dobra, zacznijmy od tego, żeby przepalić nasze jabłko w złote jabłko. Czyli wrzucamy, on wrzucił 4 złota, wrzucamy węgielek i dorzucamy jabłko. A, sorry, nie da się dorzucić jabłka. Ale to nic, ale kolega pokazał jeszcze jedną rzecz w tym TikToku. Czyli, że możemy skraftować totem. Czajcie? Skraftować totem. Skraftować totem w Minecrafcie. Dobra, jak on to robił? Robił wiaderko ze złota. No i na górze dokładamy jabłko i po prawej stronie pojawia się totem. Patrzcie. <laughs> Nie no, wiadomo, że nie działa. Kończymy film obalając takiego niefajnego fejka, ale to nic. Wy zostawcie łapkę, napiszcie komentarz i zasubskrybujcie kanał. Widzimy się za tydzień we wtorek i na live'ach, które się pojawiają dosyć często wieczorami. Gramy sobie w Minecrafta, gramy w różne inne gry, bawimy się świetnie i zabaw się z nami ty, siemano.